Nie uwierzysz, co zrobiła ta blondynka. Ale to dopiero początek.
Witaj na kanale Najlepsze Kawały. Dziś najlepsze kawały o blondynkach, które rozwalą cię śmiechem.
Aż cztery tysiące dwieście pięć minut składałem ten zestaw kawałów, więc zostań do końca, bo kawały o blondynce czekają na ciebie i coś, czego się nie spodziewasz.
Zyskasz solidną porcję śmiechu. No to zaczynamy. Blondynka na egzaminie. Blondynka zdaje egzamin na prawo jazdy. Egzaminator pyta.
Co pani zrobi, jeśli podczas jazdy wypadnie pani lewe koło?
Ona zastanawia się chwilę i mówi: wyciągnę drugie lewe z bagażnika? Komputerowa zagadka. Blondynka dzwoni do informatyka i mówi: mój komputer nie działa. Ekran jest czarny i nic się nie dzieje. Informatyk pyta:
A podłączyła go pani do prądu?
o, chwilka. Zaraz zapalę światło i sprawdzę. Lustro w windzie. Blondynka wchodzi do windy i nagle krzyczy: o matko, jaka ładna dziewczyna. Po chwili się nachyla i szepcze: ale szkoda, że nosi to samo co ja. Blondynka i bankomat. Blondynka podchodzi do bankomatu, patrzy na ekran i mówi: no dobra, spróbujemy jeszcze raz. Wkłada kartę, wpisuje PIN. Znowu błąd. Po trzecim razie mówi zrezygnowana: kurczę, może karta nie działa na lewą rękę? Pasta do zębów. Blondynka dzwoni do producenta pasty do zębów. Na tubce jest napisane wycisnąć paski.
Tak, chodzi o wyciskanie pasty w paski.
Ale skąd mam wiedzieć, które to paski? Mam cały ręcznik w paście. Światełka awaryjne. Blondynka zatrzymuje się na środku ulicy i włącza awaryjne. Podbiega policjant i pyta:
Co się stało?
nic, tylko chcę pokazać ludziom, że mam światełka disco. Blondynka w bibliotece. Blondynka wchodzi do biblioteki i mówi: poproszę frytki i kole. Bibliotekarka na to.
Proszę pani, to jest biblioteka.
Blondynka szepcze: a, to poproszę frytki i kole. Pociąg do Warszawy. Blondynka kupuje bilet i mówi: poproszę bilet do Warszawy. Kasjer.
Tam i z powrotem?
Blondynka. Nie, dzisiaj. Kod do drzwi. Blondynka zapomniała kodu do drzwi. Dzwoni do koleżanki i mówi: pomóż mi. Próbuję wpisać kod, ale coś nie działa.
A jaki masz kod?
dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć jak zawsze.
A skąd wiesz, że to nie działa?
Bo już osiem razy wpisywałam PIN do karty. Otwieranie okna. Blondynka siedzi w samochodzie z zamkniętym oknem. Macha ręką i mówi: ale gorąco. Koleżanka pyta:
To czemu nie otworzysz okna?
bo zapomniałam hasła do klimatyzacji.